Rano policja na wniosek prokuratury zatrzymała Marka N., który prowadził między innymi Dom Schronienia w Zgierzu. O jedenastej został doprowadzony do Prokuratury Okręgowej w Łodzi na przesłuchanie, w trakcie którego postawiono mu trzy zarzuty. Sprawie przyglądała się Monika Strześniewska-Jaśkiewicz.
Marek N. usłyszał zarzuty narażenia na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia pięciu podopiecznych placówki, znęcania się nad dziewiętnastoma pensjonariuszami oraz zarzut usiłowania oszustwa.
Podczas dzisiejszego przesłuchania Marek N. nie przyznał się do zarzutów, złożył bardzo szczegółowe wyjaśnienia. Przesłuchanie trwało około sześciu godzin. Pozostaje zatrzymany do dyspozycji Prokuratury Okręgowej w Łodzi, tak więc w najbliższym czasie przewieziony zostanie do Policyjnej Izby Zatrzymań. Jutro w tej sprawie będziemy podejmować dalsze decyzje, w tym co do ewentualnych środków zapobiegawczych.
Za zarzucane mu czyny grozi kara do ośmiu lat pozbawienia wolności.